No i wracamy właśnie z naszym mistrzem.
Na kolację.
Musimy odprowadzić naszego kolegę, kamerzystę, ale mi się zdaje, że go nie odprowadzę, bo mi się nie chce, zresztą nie mam po drodze. Ja zaraz sobie skręcę do domci, to może oni mnie odprowadzą. Loko pójdzie do siebie, znaczy Loko, nasz mistrz kuchni Mateusz Drzewiecki, a pan Mateusz Marchlewski, o, imiennicy,
Ale ten jest gorszego rodzaju, bo on nie potrafi ugotować takich specjałów jak ja.
pójdzie. O, tak, nie potrafił gotowić takich specjałów. W każdym razie spróbował, wsypałem mu za dużo proszku wymienionego w składnikach w filmiku pod tytułem Enus Deus gotuje Mateusz w części pierwszej. Mam nadzieję, że podobał się Państwu ten filmik. Jeżeli wszystko wyszło Wam tak jak nam, to mam nadzieję, że subskrybujecie kanał, a może, nie wiem, nawet dodacie do przyjaciół, będziecie codziennie go odwiedzać. Jeżeli będziecie, to postaramy się wkleić więcej filmików.
To zależy tylko od was, jeżeli tego chcecie. O tu cholera, mnie samochody denerwują, jeżdżą w tej we w te, co im tu w głowie się robi. A ja mam znów pełno pomysłów na następne koncepcje zupowe, niezupowe. Zobaczymy, czy wam się spodobają moje specjały. Czekam na wasze opinie na moim koncie YouTube.
O, chciałem właśnie jeszcze uprzedzić. My tylko takimi debilami jesteśmy na filmach, <laughs> ponieważ w życiu trzeba troszkę się pobawić, tak? W naukę, do szkoły, w sensie... Żeby nie było, że jakieś dzieci neo, tak, Mateusz Drzewiecki ma 18 lat, ja mam 15 lat, a Mateusz Marchlewski, czyli nasz kamerzysta, ma lat również 15. I żeby nie było, że jakieś dzieci neo czy coś, my po prostu się dobrze bawimy, jeżeli wy nie potraficie tego docenić, to już możemy się żegnać w takim sensie, że możecie już wyjść. Mnie się język plącze troszkę, przepraszam, no ale taka już jest, no, moja natura.
Jak się pije piwo na polu, to się nie dziwi.
Hejterzy.
Proszę mi tu... <laughs>
Oczywiście żartowałem, bo żarty są spełniane w tych okolicznościach.
No.
Tu kamerzysta nie wiadomo co gada.
Piwo. Co do piwa, jeszcze niedługo planujemy odegrać scenkę, jaka spotkała nas w Polomarkiecie. Na ulicy Emilii Plater bodajże? Dobrze mówię? Emilii Plater. Kurwa jebany autobus. Widzicie Państwo, tak działają linie MPK.
Chciałbym powiedzieć swoje słowo, że jakaś menda mnie oskarżyła o kradzież piwa i wezwała jakiegoś niejakiego Jarka, żeby mnie przeszukał. To było bezczelne. Mistrz kuchni przeszukiwany.
Jarek. Ja się bałem, że ten Jarek to jakiś pedofil, ale no... W każdym razie podział na rolę będzie wszystko włączone, wszystkie dialogi opracowane, nie będzie żadnych pomyłek, żadnego plątania się języka.
A teraz mam coś dla widzów. Ogólnie, jeżeli chcecie więcej filmików, to zostawiajcie komentarze, polecajcie znajomym, a gwarantuję, że będzie śmiesznie, zabawnie i elegancko. I może doznacie bólu głowy czy menstruacji.
A, <laughs> i smacznie.
I smacznie.
I jeszcze taka informacja ode mnie.
W związku z tym właśnie filmikiem kręconym teraz, w tej chwili, przepraszam bardzo, że nie pokazuję twarzy naszych. Nie, to nie jest to, że się wstydzę, po prostu widzicie sami, że jest ciemno, a to jest nagrywane telefonem, więc nie będzie nic widać. Wręcz gówno. O, jakaś fajna dupa idą.
Idą, idą, idą. Tak, kamerzysta robi swoje.
<laughs> Dobrze, będziemy kończyć. Zapraszamy koniecznie na nasz kanał. Do widzenia.
Goodbye, dobranoc.